Działania w ramach projektu Akademia Zmienia Szczecin – Modernizacja Pałacu pod Globusem rozpoczęto w marcu minionego roku. Tuż przed świętami marszałek przekazał trzy miliony złotych na dokończenie remontu pałacu, w którym mieści się Akademia Sztuki. Jak dotąd między innymi oczyszczono elewację, wymieniono okna i wyremontowano toalety. Remont potrwa do końca tego roku.
Kiedyś zobowiązaliśmy się, tworząc to, to dzieło, jakim jest Akademia Sztuki, do tego, że, że w tym pierwszym niemowlęcym okresie będziemy je wspierali finansowo nie tylko w ramach pieniędzy unijnych, ale również w ramach naszego budżetu, po to, żeby te ambitne działania, które Akademia, Akademia podejmuje, sfinansować.
Podpisane zostały dwie umowy o dotacjach celowych. Na mocy pierwszej z nich uczelnia otrzyma niemal trzy miliony złotych z budżetu województwa. Dotacja posłuży jako wkład własny wymagany od beneficjentów dofinansowania uzyskanego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego na przeprowadzenie modernizacji Pałacu pod Globusem. Druga z umów to ponad sto czterdzieści trzy tysiące złotych na rozpoczęcie modernizacji budynku po byłym internacie.
Ze swojej strony jestem naprawdę ogromnie wdzięczny w imieniu całej społeczności akademickiej panu marszałkowi i zarządowi województwa zachodniopomorskiego właśnie za to, że, że usytuowali Akademię Sztuki w tak pięknym obiekcie. Mało tego, skierowali środki, aby ten obiekt, jeden z niewielu zabytków, które się zachowały po wojnie, w niemal nienaruszonym stanie doprowadzić do, do pierwotnego stanu świetności.
Wiele z odnowionych przestrzeni pałacu będzie na stałe dostępnych nie tylko dla wykładowców i studentów Akademii Sztuki, ale także dla mieszkańców Szczecina i turystów.
Dzisiaj mamy taką sposobność, aby podpisać umowę, dzięki której trafi ponad trzy miliony z budżetu województwa zachodniopomorskiego właśnie na to, aby ten obiekt dalej piękniał i aby ten obiekt zmieniał Szczecin poprzez to, że będą się w nim znajdowały nowe powierzchnie, nowe przestrzenie, w którym będzie kwitło życie artystyczne i kulturalne Szczecina.
Szczecińska Akademia Sztuki chce rozpocząć remont dawnego internatu szkoły medycznej. To siedmiopiętrowy budynek z początków dwudziestego wieku mieszczący się za pałacem pod Globusem na placu Orła Białego.